Cześć kochani, dzisiejszy materiał chciałbym poświęcić rękojeściom japońskich noży. Szybki przegląd tego, jakie typy rękojeści występują w japońskich nożach. Oczywiście to będzie bardzo skrótowy przegląd, ale też przy okazji zastanowimy się, czy istnieje idealny kształt rękojeści noża, tak aby każdy z niego mógł swobodnie korzystać. Tak naprawdę wielu kupujących japońskie noże zastanawia się, która z rękojeści będzie najwygodniejsza i tutaj niestety chyba muszę Was rozczarować, chociaż kroję japońskimi nożami od bardzo, bardzo wielu lat, ucząc sztuki krojenia i zawodowych kucharzy, i amatorów, ja sam do dzisiaj nie znalazłem rękojeści najlepszej. Po prostu kroi mi się nożami japońskimi doskonale, przyzwyczaiłem się po prostu do różnego typu rękojeści. Niemniej myślę tutaj o tych z Was wszystkich, którzy chcieliby mieć jeden, dwa, może maksymalnie nawet trzy noże w domu. Tu faktycznie wybór jest no dosyć ważny. Myślę oczywiście o rękojeści. Chodzi o to, abyście nóż trzymali pewnie w dłoni, aby Wam się dobrze nim kroiło, abyście po nawet kilku latach nie musieli stwierdzać, że musicie kupować coś jeszcze innego, bo się nie potraficie przyzwyczaić do tej jakiejś dosyć specyficznej bądź co bądź rękojeści. Chyba najpopularniejszą, może nie najpopularniejszą, ale jednym z najpopularniejszych typów rękojeści, do których przyzwyczaili nas europejscy producenci, są mniej więcej rękojeści w takim, powiedziałbym, nieco vintage'owym, oldschoolowym stylu. Są to rękojeści noży, które na pewno pamiętacie z kuchni własnych rodziców, nawet dziadków czy pradziadków. To są takie rękojeści, które praktycznie rzecz biorąc na przestrzeni ostatnich stu pięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu lat prawie że się nie zmieniły. Ja przypuszczam, że wielu z Was jeszcze ma w domu nóż właśnie o podobnym kształcie rękojeści. Co ciekawe, w przypadku noży japońskich mówimy właśnie, jeżeli mamy rękojeści podobne, zbliżone do tego, co znamy na rynku europejskim, w przypadku właśnie noży japońskich możemy również mówić o kształcie rękojeści, który jest do złudzenia podobny właśnie do rękojeści tworzonych noży tutaj w Europie, czy w Stanach, czy we Francji. To są tak zwane rękojeści zeuropeizowane. Oczywiście nie ma jakiejś takiej konkretnej klasyfikacji, jak te rękojeści powinny wyglądać. Niemniej tutaj popatrzcie, mam w dłoni nóż, który ma taką rękojeść, można by powiedzieć w cudzysłów nieco babciną, taką właśnie oldschoolową, taką vintage'ową. Są to rękojeści dedykowane tym wszystkim z Was, którzy chcąc przejść z etapu noży europejskich na krojenie właśnie nożami japońskimi, niekoniecznie chcieliby musieć przyzwyczajać się do jakichś ortodoksyjnych czy dziwnych rękojeści. Po prostu taki nóż bierze się w rękę i czujecie, jakbyście się z nim urodzili. Drugim typem rękojeści są rękojeści owalne bądź nieco eliptyczne. Tutaj musimy pamiętać, że są to rękojeści czasami nawet dosyć potężne.
I chociaż możecie mieć wrażenie, że te rękojeści nie będą wpasowywały się bardzo dobrze w dłoń, tutaj może malutkie sprostowanie. Wszystko, co jest takie właśnie ergonomiczne, powiedziałbym właśnie lekko owalne czy okrągłe, bardzo dobrze się trzyma, ale sztuką dobrania dla siebie dobrego noża będzie również zwrócenie uwagi na materiał. O materiale powiem za momencik. Popatrzcie, tu mam takie dwa zupełnie odmienne przykłady. Tutaj mamy rękojeść, tak jak mówię, dosyć dużą, bo ona tutaj w najszerszym miejscu no, ma ponad dwa centymetry wysokości i jakieś dwa, troszkę ponad centymetra szerokości, więc tak jak mówię, dosyć potężne rękojeści, dosyć ciężkie, dosyć masywne, ale z kolei genialnie wpasowujące się w dłoń. Są to rękojeści, do których też nie musicie się jakoś specjalnie przygotowywać, przyzwyczajać, po prostu chwytacie taki nóż do ręki i kroi się nim naprawdę, naprawdę bardzo wygodnie. Co ciekawe, przy tego typu rękojeściach, tak jak wspomniałem, jakiejś takiej troszeczkę wykrzywionej elipsie, czy, czy, czy takim troszeczkę spłaszczonym owalu, macie pewność, że nawet jeżeli macie drobne dłonie, tutaj właśnie taka informacja dla pań, które kochają ostrymi nożami się posługiwać, tutaj też te wszystkie panie o drobnej budowie ciała, o drobnych dłoniach nie będą z takimi nożami na pewno miały problemu. Szybciutki przegląd może takich już nieco bardziej japońskich, klasycznych, tradycyjnych rękojeści, ale do tego stopnia jeszcze nieortodoksyjnych, nie takich skrajnych, że też bardzo, bardzo wielu użytkowników, łapiąc taki nóż do ręki, chwytając go, mówi, że trzyma się go świetnie. Mam w dłoni tutaj taki bardzo specyficzny nóż o takim kształcie rękojeści, która jest wzorowana na starożytnych kinżałach, sztyletach ofiarnych i mieczach sprzed epoki średniowiecza japońskiego. To są już takie kształty, które troszeczkę też przypominają nam sztylety, miecze ze wschodu, prawda? Tureckie, irańskie, pakistańskie bądź nawet indyjskie. Niektórym się zupełnie to nie podoba, niektórzy zakochują się w tym kształcie. Czy będziemy mieli lekko żłobioną rękojeść, czy ona będzie troszeczkę wypolerowana w niektórych miejscach, a w troszkę innych miejscach właśnie miała kilka załamań, te rękojeści równie doskonale trzyma się w dłoni. Niemniej one w wielu skrojących nie przypominają tych klasycznych rękojeści noży japońskich, stąd na przykład tego typu rękojeści są czasami pomijane w wyborze noży. Ale tak jak mówię, z takimi rękojeściami również nie mam problemu. One są bardzo ergonomiczne, świetnie wpasowują się w krzywiznę dłoni i nawet przy długiej pracy takim nożem nie będziecie czuli zmęczenia. To są takie fajne rękojeści, które są, powiedziałbym, wydłużone tutaj w tej, tej, tej części, którą trzymamy. One nie są już takie obłe, takie pękate i dzięki temu właśnie przy dobrym, fajnym takim uchwycie pewnym z kolei nie musimy zaciskać na tej rękojeści bardzo mocno pięści, nie czujemy zmęczenia palców, nie czujemy zmęczenia nadgarstka. No i kolejny typ rękojeści, z którym trzeba się zapoznać, jeżeli mówimy tutaj oczywiście o wyborze jakichś czasami bardzo ortodoksyjnych nawet noży japońskich. To jest nóż Nakiri. Zwróćcie uwagę, on już no, wygląda, jakby był zakopany w ziemi przez wiele, wiele dekad. To jest stal rdzewna, ten nóż ma już kilkanaście lat, on się pokrywa patyną w zależności od właśnie utleniającego się tutaj metal utleniającej się stali. Niemniej przy tego typu właśnie ciekawych kształtach noży, przy tych ortodoksyjnych stalach, często mamy do czynienia z rękojeściami w kształcie litery D. My byśmy nazwali, że to jest taka litera D z takim niewielkim brzuszkiem tutaj z tej strony. To jest rękojeść dostosowana oczywiście dla osób praworęcznych, co jest bardzo specyficzne, bo również istnieją rękojeści tego typu dostosowane dla leworęcznych użytkowników. Tu jest gładka, tutaj, tutaj też, ale tutaj już ma właśnie taką, taką niewielką krzywiznę. Dwie takie ścianki, które tworząc właśnie ten brzuszek, tworzą literkę D. W nomenklaturze firm japońskich tworzących noże, czy to tych nawet potężnych, czy nawet tych maleńkich kuźni, nazywa się to rękojeścią w kształcie kasztana. I faktycznie, słuchajcie, to jest nieprawdopodobne, dla praworęcznych te rękojeści z tym takim właśnie lekkim wyżłobieniem, znaczy, przepraszam, z tą, z tą, z tą taką krzywizną tutaj, też fantastycznie wprasowują się w dłoń. Ja, tak jak mówię, nie mam z tym problemu żadnego. Nasi klienci od wielu, wielu lat, trzymając takie noże w ręce, są zaskoczeni, jak łatwo można się do takich rękojeści przyzwyczaić. No i na koniec chyba jedne z najbardziej ortodoksyjnych obecnie dostępnych rękojeści w nożach japońskich. Myślę tutaj o rękojeściach ośmio, dziesięcio, nawet czasami kątnych, z reguły ośmiokątnych, nazywanych również oktagonalnymi. Może być klasyczny oktagon, a mogą być też rękojeści często oktagonalne, które na dodatek tutaj na końcu trzonka są jeszcze lekko wykrzywione w prawo lub w lewo, z reguły w prawo dla praworęcznych, a taką grupę noży tworzy się w największych ilościach i najczęściej. I popatrzcie, jak nieprawdopodobnie inne są te rękojeści od tego, o czym mówiłem na początku. Tutaj mamy klasyczną, zeuropeizowaną rękojeść, a popatrzcie, jak daleko zaszliśmy w przeglądzie rękojeści. Jeżeli dotychczas kroilibyście nożami klasycznymi europejskimi, właśnie z takimi trzonkami, to do takich rękojeści, właśnie tych ośmio czy nawet dziesięciokątnych, musielibyście się nieco przyzwyczaić. Co znaczy nieco?
Trzymając taki nóż po raz pierwszy w dłoni, macie wrażenie, że on jest kanciasty, że on jest dziwny. Może nie tyle niewygodny, co dziwny. I faktycznie, jeżeli macie ochotę kupić sobie taki nóż, bądź sprezentować nóż japoński komuś z rodziny, znajomym, przyjaciołom, ale taki nóż będzie miał kształt takiej rękojeści, musicie założyć, że krojący takim nożem będzie się właśnie troszkę musiał do tej rękojeści przyzwyczaić. Powiem Wam szczerze, że rozmawiając z klientami podawali no, taki dosyć różny czas, w którym ktoś zaczynał się do tego przyzwyczajać. Ja sam pamiętam, że po raz pierwszy, kiedy chwyciłem nóż o oktogonalnej rękojeści, też miałem takie wrażenie nieco dziwaczne, nieco, nieco toporne, powiedziałbym, wewnątrz dłoni. <laughs> Miałem wrażenie, że może zajmie mi bardzo dużo czasu, zanim się do tego noża przyzwyczaję. Ale minęły dwa dni i przestały takie noże mnie przerażać. Niektórzy klienci mówili mi, że w domowych warunkach, kiedy wiadomo, kroi się mniej niż parę godzin dziennie, ten czas przyzwyczajenia się do takiej rękojeści z reguły nie przekracza tygodnia, dwóch tygodni. Więc jeśli macie ochotę na takie noże, również nie musicie się ich obawiać, ale tak jak wspomniałem, musicie założyć, że do takich właśnie specyficznych już ultra, powiedziałbym, klasycznie japońskich, tradycyjnych rękojeści tego czasu przyzwyczajenia będzie Wam troszeczkę potrzeba. Pewnie oglądający ten materiał chcieliby jednoznacznie usłyszeć ode mnie, która z prezentowanych kształtów rękojeści jest najwygodniejsza. Niestety tego nie powiem. <laughs> Trudno, musicie sobie jakoś coś z tego filmu dla siebie wybrać. Ja powiem inaczej. W moim przekonaniu nie ma rękojeści japońskich noży, takich prawdziwie japońskich noży, które byłyby niewygodne. Mogą być specyficzne, mogą wymagać od Was jakiegoś czasu przyzwyczajenia się do nich. Japońskie noże mogą być wyposażone w rękojeści stworzone z różnych gatunków drewna. Ja myślę, że tutaj nie ma możliwości określenia, jakie naprawdę są te najlepsze gatunki drewna. Ja znalazłem noże, które są wyposażane w tak luksusowe i rzadkie gatunki drewna, że cena oczywiście leci w górę. Niemniej, z czym się możecie spotkać? Tak na szybko, z takich już najbardziej, powiedziałbym, luksusowych czy ciekawych typów drewna. Jesion popielny, brzoza masur. Idąc dalej, mamy dąb japoński, magnolia, drewno palisandru, może być drewno różane, może to być drewno hebanu, może to być drewno ho, co specyficzne, to jest też już taki laminat Drewno żelazne może funkcjonować, czyli tak zwany ironwood. Mogą funkcjonować gatunki drewna łączone oczywiście z różnymi innymi elementami drewna. W tym momencie często już mówimy o takich rękojeściach customowanych, tworzonych na specjalne życzenie klienta. Rzadziej spotykane, no bo tak jak wspomniałem, wtedy te luksusowe gatunki drewna niebotycznie podnoszą cenę noża, no i samo oprawianie tych noży właśnie w te luksusowe rękojeści też trwa, no zmienia się wtedy, wiadomo, też czas oczekiwania na sam produkt. No i jeśli już mówimy o rękojeściach z klasycznego, prawdziwego drewna, no musimy założyć, że czasem te rękojeści trzeba będzie w jakiś sposób no, impregnować, dbać o nie, na pewno mocniej niż o rękojeści z innych materiałów. O tych materiałach za momencik. Słuchajcie, kochani, jeżeli macie piękne japońskie noże z drewnem właśnie takim już bardzo luksusowym, albo nawet takim prostszym, to jest dąb japoński. Przepraszam, to jest magnolia. W innych liniach może występować dąb japoński. Więc jeżeli macie w ogóle drewniane rękojeści, na co musicie uważać? Po pierwsze, są to rękojeści klasycznie nieodporne na wilgoć w takim stopniu, jak obecnie nowoczesne tworzone materiały. Musimy pamiętać, że jeżeli taki nóż będziecie używać, on zaraz po używaniu, zaraz po krojeniu powinien być umyty, wysuszony, odłożony na stojak, na pulpit, do pudełka. Takie noże z tymi drewnianymi, pięknymi rękojeściami nie mogą znajdować się w zmywaku, nie mogą być moczone, więc na to na pewno musicie uważać. Czego jeszcze z tymi nożami robić nie wolno? W przypadku naturalnego drewna ważnym jest, aby noże nie stały blisko kuchenki, piekarnika, źródeł ciepła. Również, aby nie stały blisko parapetu, na które padają bardzo mocne, ostre promienie słońca. Chodzi o to, aby takie drewno nam się nie zsychało, nie pękało. I tutaj właśnie kwestia, oczywiście zawsze, zawsze, zawsze myjemy noże ręcznie, nawet jeżeli będziecie mieli japońskie noże z innych, z rękojeściami z innych materiałów, o których za momencik powiem, też musicie myć to ręcznie. Niemniej, kwestia ważna. Po jakimś czasie może się okazać, że chociaż te rękojeści były impregnowane specjalnymi olejami bądź nawet lakierami, że będziecie musieli takie rękojeści sobie zaimpregnować. I teraz oczywiście metod, mam wrażenie, jest ogromna ilość, może szybciutka kwestia z takich dwóch. My to pokażemy również, jak to wygląda. Drewno naturalne możecie impregnować mineralnymi olejami, co specyficzne, słuchajcie, ciekawe, możecie nawet sięgnąć po zwyczajną oliwkę dla dzieci. Taką właśnie, którą naciera się niemowlęta. To już sprawdza się faktycznie całkiem nieźle w przypadku luksusowych czy fajnych gatunków drewna. Druga sprawa. Jeżeli będziecie chcieli impregnować sobie takie rękojeści, możecie oczywiście wy-, wykorzystać specjalne preparaty do impregnowania szlachetnych bądź egzotycznych gatunków drewna. To na przykład może być olej karnauba, on jest akurat niezwykle twardy po zastygnięciu.
na pewno zmieni kolor rękojeści. Przy okazji to są dosyć drogie oleje, ale z takich metod, powiedzmy sobie, troszkę domowych, a jeszcze niezbyt drogich, no przecież takie piękne rękojeści również można impregnować na przykład ciepłym woskiem pszczelim, który się nakłada w większych ilościach, zostawia na nożu, przeciera, wciera, a potem to się płucze i to, co sobie to drewno już wchłonęło, zostaje wewnątrz. Obecnie jedna z największych grup noży tworzonych w Japonii posiada rękojeści wykonane z drewna paka. Co specyficzne, słuchajcie kochani, to nie jest drewno występujące w naturze. Drewno paka to jest sposób łączenia różnych gatunków drewna. To może być klon, to może być brzoza, to może być dąb, to tak naprawdę nie gra roli już, co to będzie za gatunek drewna. Ważne, żeby w procesie produkcji można było go połączyć z różnego typu żywicami. I w ten sposób elementy drewna zatopione w żywicy, ukształtowane pod ogromnym ciśnieniem, stają się niesamowicie, powiedziałbym, plastyczne. Słuchajcie kochani, drewno paka, popatrzcie, to jest drewno paka, to jest drewno paka, to jest drewno paka. Co specyficzne, to również jest drewno paka, to też jest drewno paka, o, więc może to przybrać od różnorodne kształty, różnorodne kolory, może mieć takie drewno od najciemniejszych aż po najjaśniejsze. Te właśnie trzonki z drewna paka mogą imitować do złudzenia przypominające rękojeści, tak jakby były wykonane z drewna, a mogą też przypominać rękojeści z syntetycznych różnych materiałów. Co ciekawe, jeżeli będziecie mieli nóż z drewnem paka, musimy założyć, że, tak jak wspomniałem, jest to drewno łączone z żywicami po to, aby było ekstremalnie odporne na wilgoć. I teraz w takiej sytuacji, tak jak mówiłem, w przypadku noży z, ze zwykłymi drewnianymi rękojeściami, taki nóż nie powinien być namaczany w wodzie. Drewno paka teoretycznie mogłoby być, powiedzmy sobie, zostawione w zlewozmywaku, gdzie tam sobie będzie czekało na umycie jakiś czas. Ale znowu tutaj musimy pamiętać o tym, że te noże mają służyć nam całymi latami, więc nawet jeżeli to drewno paka samo z siebie, z założenia jest odporne niesamowicie na wilgoć, na kwasy, na zasady i tak dalej, warto by było, abyście znowu wypracowali sobie przy takich nożach nawyk. Kroimy, myjemy, suszymy. I tyle trzeba wiedzieć na temat drewna paka. Co jeszcze może o konserwacji, bo to jest ważne. Drewno paka też od czasu do czasu, ale to już tak naprawdę w bardzo ekstremalnych, powiedzmy sobie, odstępach czasu, można próbować zaimpregnować. Niemniej w większości wypadków Wam się to nie uda. Z tego względu, że właśnie drewno połączone z żywicami, ono już ma taką strukturę, która nie będzie wchłaniała preparatów do, czy oczywiście w takiej ilości, jak zrobiłoby to normalne drewno, nie będzie taki uchwyt, taka rączka mogła być tak mocno impregnowana różnymi właśnie materiałami, różnymi preparatami, z tego względu, że tak jak mówię, ono po prostu nie będzie przyjmowało już lepkości specjalnych olejów, czy na przykład nawet tego ciepłego wosku pszczelego. Stąd tutaj można próbować tego typu rękojeści na raz na jakieś półtora roku, dwa lata delikatnie przesmarować różnymi właśnie preparatami, ale tutaj myślę, że poza lekką zmianą koloru na takich na przykład jasnych rękojeściach większego jakiegoś takiego, powiedzmy sobie, efektu nie uzyskamy. W materiałach, które znajdujemy w rękojeściach luksusowych japońskich noży, możecie często znaleźć róg jelenia, kości zwierząt. To mogą być żółte, białe, barwione również różne kości, poroża, części szkieletu zwierząt. Oczywiście im bardziej prestiżowy nóż, no to będzie oczywiście cena <laughs> rosła, ale zdarzają się, słuchajcie, w świecie tacy miłośnicy rękojeści, że życzą sobie, aby rękojeść z noża stworzyć, nie wiem, z kła gigantycznego megalodona, czy nawet jakichś kopalnych stworów sprzed milionów lat, dinozaurów i tak dalej, i tak dalej. No oczywiście, tak jak mówię, ceny, przypuszczam, wtedy są kosmiczne. Niemniej możecie nawet w nożach za dwa, dwa i pół, trzy tysiące złotych spotkać się właśnie z takimi mistrzami rzemiosła, którzy dbając całe lata o doskonały warsztat, o doskonałe opanowanie stali, z której kują noże, to są też czasami mistrzowie, którzy bawiąc się właśnie różnorodnymi materiałami, dedykują swoje noże takim już największym, powiedziałbym, pasjonatom ostrego, świetnego krojenia. Oczywiście w przypadku kości zwierzęcych tutaj jakiegoś specjalnego sposobu dbania o nie nie ma. Wiadomo, no musimy tylko pamiętać o to, żeby takim nożem gdzieś bardzo mocno nie uderzać w twarde powierzchnie, bo właśnie w tym momencie, kiedy mamy kość, czy to będzie róg jelenia, czy to będą kości zwierzęce, no to w tym momencie moglibyśmy sobie taką kość uszczerbić czy ułamać. Więc wiadomo, że to jest wtedy też nóż, na który musimy nieco uważać. Ale jeżeli chodzi o samą konserwację, z reguły mycie zwykłym, normalnym płynem do mycia naczyń z ciepłą wodą wystarczy. Są oczywiście na świecie specjalne preparaty, w Polsce na pewno też je znajdziecie, którymi można by było takie noże czy takie trzonki polerować, ale tak jak mówię, myślę, że tutaj w tym akurat przypadku jakiegoś większego problemu mieć nie będziecie. Jest grupa noży wykonanych, w sensie oczywiście trzonków, wykonanych z tak zwanej mikarty. Mikarta, podobnie jak drewno paka, nie występuje w naturze, to jest po prostu łączenie warstw płótna, materiałów różnych właśnie z żywicami. W rękojeściach z mikarty wspólnym elementem, bo tak jak wam mówiłem, one mogą być zupełnie różnie kształtowane, mogą mieć zupełnie różne kolory. W rękojeściach z mikarty wspólnym elementem jest to, że widać włókna materiału. Dosłownie jak się przyjrzymy z bliska tej rękojeści, widzimy tam czasami sploty właśnie płótna, sploty materiału, z którego ta rękojeść została stworzona. Świetna sprawa, naprawdę polecam też takie rękojeści tym z Was wszystkim, którzy chcą mieć coś pięknego, czasami polerowanego mniej lub bardziej w domu, a naprawdę odpornego na wilgoć. Zostawiłem sobie na koniec bardzo specyficzne rękojeści. Z jednej strony genialne, ponieważ praktycznie niezniszczalne w kategoriach drewnianych, czy nawet wykonanych z drewna paka rękojeści. Takie rękojeści z tworzyw sztucznych są ekstremalnie mocne, ale To jest tworzywo. <laughs> Często szukając japońskiego noża, chcemy, aby on był taki prawdziwie japoński. Słuchajcie, kochani, jest to trochę niesprawiedliwe określenie właśnie tutaj noży z takimi trzonkami z różnych materiałów, z różnych tworzyw sztucznych. Co może tu występować? Oczywiście może występować korian, to jest na przykład takie białe tworzywo. Może występować żywica poliacetylowa, poliacetylowa, przepraszam. Mogą występować różnego typu y, trzonki z tworzywa P O M, również jakoś tam inaczej zagęszczanych, dwu, trzy, czterokrotnie, polipropylenów, polietylenów i tak dalej. Tutaj założenie sztucznych rękojeści, tych tworzyw sztucznych polega na, na tym, aby taki nóż był takim, przepraszam za wyrażenie, wołem roboczym. On ma spełniać warunki często bardzo wyśrubowane, narzucane na kuchnię, restauracje profesjonalne. Natomiast, tak jak mówię, to są rękojeści naprawdę świetnie. Ja znam jedną markę, która tworząc noże ze sztucznego marmuru stworzyła rękojeści tak genialne, że trzyma się je nawet lepiej niż drewniane. To są akurat noże marki Kasumi z linii V G dziesięć Pro. Tam mamy, słuchajcie kochani, sztuczny marmur. To wygląda jak rozgwieżdżone niebo, coś nieprawdopodobnego i tak jak mówię, trzyma się to w rękach niesamowicie mocno. Niemniej, co specyficzne, wiem z doświadczenia, że klienci tacy już puryści, którzy chcą w domu tworzyć sobie własną taką potężną, wspaniałą kolekcję noży, często unikają tego typu rękojeści. Tak jak wspomniałem, jest to też w jakiś sposób zrozumiałe. No chcemy, prawda, mieć kontakt z naturą, chcemy mieć właśnie w ręku drewno, ewentualnie piękne drewno paka. Natomiast tutaj słówko na obronę tego typu tworzyw sztucznych. One są czasami ekstremalnie odporne na ścieranie. Czasami są to z kolei materiały, które są antyalergiczne, antybakteryjne. Są to czasami materiały opracowane po to, aby zawodowi kucharze, którzy sięgają po nóż mokrą czy tłustą dłonią, mieli pewność, że takie właśnie rękojeści noży, że takie trzonki z tej dłoni im się nie wyślizną. Stąd tutaj, tak jak mówię, chociaż unikamy tworzyw sztucznych w nożach, myślę tutaj z własnego doświadczenia, z doświadczenia naszych klientów, w dużej mierze chcąc właśnie tworzyć kolekcję, kupują coś, powiedzmy sobie, bardziej takiego, no, prestiżowego, powiedziałbym. To tutaj, tak jak wspomniałem, dla bardzo wielu użytkowników tego typu rękojeści są też naprawdę świetnym sposobem na rozpoczęcie w ogóle pracy czy, czy, czy przygody z japońskimi nożami. Co ciekawe, kiedy na przykład dajemy w prezencie nóż nastolatkom czy dzieciom, które kochają gotować, kochają kroić, myślę, że nie jest od rzeczy podarowanie komuś noża właśnie z takim typem rękojeści, właśnie z różnych materiałów sztucznych. W tym momencie Ten adept krojenia, ten ktoś, kto fascynuje się dopiero, rozpoczyna swoją przygodę z gotowaniem, nie musi tak ekstremalnie dbać o rękojeści tych noży, nie musi się martwić, że ta rękojeść po prostu w którymś momencie mu napęcznieje, z, z, nie wiem, zestarzeje się albo po prostu zeschnie. Po prostu taki nóż się bierze do ręki, myje i kroi ciągiem i ciągiem. Niemniej, tak jak mówię, no tu już tutaj każdy z Was musi wybrać, czy taki typ rękojeści właśnie z tworzyw sztucznych chciałby mieć u siebie w kuchni. No i oczywiście w zestawieniu o materiałach, z których stworzone są rękojeści japońskich noży, trudno było nie wspomnieć o rękojeściach z różnych typów stali. Ale ja nie chcę, nie będę, nie lubię takich rękojeści, nie będę o nich mówił. Tu już musi się to komuś podobać lub nie. Eee, zimne w dotyku, surowe. Ja sobie dałem po prostu z tym spokój. Co nie znaczy, że te rękojeści są do niczego, ale tak jak mówię, wolałbym o tym się nie wypowiadać. Każdy ma jakieś swoje gusta, guściory, guściki, z tym się nie dyskutuje, więc tak jak mówię, u mnie takich noży nie ma i nie będzie. Na zakończenie materiału chciałbym Wam powiedzieć o jednej bardzo specyficznej kwestii. Jeżeli będziecie kupowali prawdziwe japońskie noże, nawet niekoniecznie te najdroższe, ale z dobrych kuźni, z renomowanych źródeł, takich producentów czy mistrzów rzemiosła, którzy naprawdę oddali serce i duszę swojemu zajęciu, możecie być pewni, że niezależnie jaki nóż wybierzecie, z jaką rękojeścią, on będzie dobry. Albo bardzo dobry, czy wręcz doskonały. Tak jak wspomniałem, oczywiście do typów rękojeści trzeba się będzie przyzwyczaić, no, mieć na względzie może materiał też, z którego wykonany jest trzonek. Tu będzie oczywiście bardziej chyba chodziła Wam po głowie kwestia tego, jak nóż będzie prezentował się w kuchni, jak będzie Wam tą kuchnię ozdabiał, jak się nim będzie pracowało. To już jest, tak jak mówię, kwestia zupełnie indywidualna. Niemniej naprawdę to jest niesamowita sprawa, że przy tej ogromnie gigantycznej, wielowiekowej tradycji kucia doskonałych mieczy i noży Japończycy tworzą noże, które faktycznie doskonale trzyma się w dłoni, świetnie się nimi pracuje. I tak jak wspomniałem, różne materiały no, będą pewnie i są dedykowane różnym typom odbiorców. Tutaj chyba nie ma z tym co walczyć, nie ma z tym co dyskutować, nie ma się, mam wrażenie, też sensu upierać, że muszę mieć tylko i wyłącznie rękojeści z drewna. Przy takim wyborze, powiedzmy sobie, mieszanych różnych noży, różnych takich kolekcji, które będą miały różne typy trzonków, różne typy rękojeści, myślę, że rozsądnie byłoby albo zadzwonić, zapytać sprzedawcę, jak faktycznie ma się to do takiego, powiedzmy sobie, codziennego, zwykłego, klasycznego użycia. Właśnie jakiś typ rękojeści, jakiś jego kształt, albo po prostu najlepiej by było, abyście wzięli taki nóż do ręki, sprawdzili, jak wam się tym będzie kroiło, jak się go będzie trzymało w dłoni, bo od tego naprawdę bardzo, bardzo wiele zależy. Ci z was wszyscy, którzy mieliby ochotę odwiedzić nasze studio, zapraszam bardzo serdecznie, zadzwońcie, umówcie się na wizytę.
Jesteśmy do Waszej dyspozycji. Mamy naprawdę, naprawdę dużo noży z praktycznie każdego dostępnego na świecie materiału. E, więc tutaj nie dość, że mamy fajne różne stale, od tych takich najbardziej prostych aż po najbardziej zaawansowane, mamy też właśnie różnorodne rękojeści. Ja dzisiaj Wam dziękuję za poświęcony czas, zapraszam do subskrypcji naszego kanału, klikajcie w dzwoneczek i oglądajcie kolejne nasze filmy. Do zobaczenia.